Człowiek czasem mówi coś, ale nie to, co chciał. Mówi jedno, ale samo wychodzi drugie. I potem, oj, przejęzyczyłem się. Ale ja wiem, to nie przypadek. To głowa zrobić psikus. To się nazywać błąd freudowski. Człowiek myśleć jedno, mówić drugie, bo głęboko w środku coś siedzi, jak skórka od banan, co ciężko się trawi. Nawet jak człowiek nie chce powiedzieć prawda, prawda sama wyskakuje z paszczy. Hop, jak małpa z krzaka. Przykład? Szef mówi do ludzi: dziękuję za wasz brak, tfu, wkład. Aha, szef niby wdzięczny, ale może w środku czuje, że ludzie go denerwować, może nie spał przez tydzień, bo ktoś źle zrobić tabelka. Ja dać inny przykład. Ktoś mówi, byłem na randce, znaczy na spotkaniu. Aha, czyżby serce biło szybciej? Czyżby człowiek zakochany jak małpa w bananie? To nie ups, to głęboka prawda wylała się przez usta. Freud mówił, nie ma przypadków. On nie był małpa, ale miał dobre pomysły. Więc jak ty kiedyś powiesz coś głupiego, może to nie błąd, może twoje wnętrze próbuje coś powiedzieć. Albo po prostu jesteś zmęczony, jak małpa po poniedziałku.